Siema.
Ko.
To pierwszy odcinek Ufoludów nasz w trójkę. Następne odcinki już będą pojawiały się z jakichś pewnie gier.
Ma.
No, nasz kanał będziemy prowadzili w trójkę. Ja, be, ja Pitraf będziemy głównie, ja będę głównie Minecrafta nagrywał. Obstawiam, że zazwyczaj będą tam jakieś Bedwarsy, Skywarsy
Z nami w trójkę, ja z ziomalem będziemy dawać wam trasy z EuroTrucka i tipy.
Hmm?
No i no.
oraz poradniki na przykład tam jakieś, na przykład do multiplayer.
Dokładnie.
No, będziemy także jakieś, będziemy próbować jakieś progi, daily, będziemy ogólnie próbować jakieś, no, coraz lepiej nagrywać te odcinki dla was, coraz lepszy montaż. Ogólnie, żeby być coraz lepszym, żeby coraz bardziej trzymać się na YouTubie. Też w przyszłości planujemy jakieś streamy na Twitchu z Minecrafta, bądź jakimiś trasami z EuroTrucka, na których będziemy sobie gadać z widzami.
Dokładnie.
Może TikTok jakiś wejdzie.
Ale TikTok to TikTokami to jeszcze kiedyś się zajmiemy. Póki co, no, to jest taki wstępny odcinek. Będzie to, myślę, będzie on wstawiany dosyć niedługo. Dzisiaj mamy dziewiętnasty, więc myślę, że jutro wstawimy ten odcinek. Jeżeli możecie, to zostawcie suba z łapką w górę, żeby pomóc nam.
Będzie nam miło.
No, a na przykład pomóc nam też się rozwinąć na YouTubie. Jesteśmy nowi.
Staramy się.
Dokładnie. No i teraz będziemy już raczej nagrywali. Myślę, że odcinki będą co trzeci, no co drugi, trzeci dzień z Minecrafta. Z EuroTrucka jeszcze dokładnie nie wiem. To będzie jeszcze trzeba kiedyś tam uzgodnić. No, będziecie mieli wszystko podawane na jakichś poprzednich odcinkach, z czego odcinek będzie następny.
Że będą jakieś konwoje w EuroTrucku, może będziemy z ziomalem organizować
No, pokażemy, jak porobić e, konwoje w EuroTrucku.
No, ogólnie jakieś takie z widzami rzeczy będą dosyć takie, myślę, częste.
klipy najlepszych akcji.
No, też.
Na przykład z Minecrafta.
No, No i to już na tyle, widzowie. Może niedługo pojawią się jakieś inne. No, raczej będziemy nagrywali głównie gry. Może w przyszłości, to w dużej przyszłości będą pojawiały się nawet vlogi, ale to raczej, raczej, nawet może czasem, czasem, no kiedyś, może jakieś Pokémon Go nawet by się wstawiło na kanał.
Roweru. Na przykład.
No dobry pomysł.
No, będą to jakieś... Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na jakiś content dla nas, czy cokolwiek takiego, to piszcie w komentarzach, łapkujcie, subskrybujcie.
Opisie.
Kontakt, na link, no, nasze nazwy do Discorda damy wam w opisie.
W opisie.
Tak samo na przykład nazwy sprzętów. Nasz e-mail do kontaktu też macie w opisie. No i mamy nadzieję, że wam się spodoba. Zostaniecie na dłużej na naszym kanale. I no. To raczej na tyle. Siemka. Widzimy się.
Siema.
Siema.
Myślę, że za około dwa dni, gdy wstawimy następny film. Będzie on z Minecrafta. Będą to Skywarsy chyba. Więc siemanko.
Duo.
Pożegnajcie się jeszcze.
Siema.
Siemka, siemka, siemka.
Nara.